Cześć, witamy Was w kolejnym odcinku naszego magazynu StudioKlasa. No i przechodzimy już do tego, co działo się na klasowych boiskach w miniony weekend. Zaczynamy od pierwszej grupy klasy okręgowej i tutaj, jak widzimy, cztery pierwsze drużyny dosyć niespodziewanie nie wygrały swoich spotkań w tej ostatniej kolejce, ale to dzięki temu Rominta Gołdap zajęła to drugie miejsce, o które ta walka między trzema drużynami się toczyła i to Rominta zagra w barażu o awans do Forbet czwartej ligi. A jeżeli chodzi o dół ligowej tabeli, no to z klasą okręgową żegnają się Kresowia Górowo Iławeckie, Kłobuk Mikołajki i Jurand Barciany, a w barażach zagrała Wiktoria Bartoszyce i S K S Szczytno. I druga grupa klasy okręgowej, tutaj zarówno lider, jak i wicelider swoje mecze wygrały, a także trzecia drużyna, czyli Polonia Pasłęk. No i to sprawiło, że tak jak już wcześniej mówiliśmy, Polonia Iłowa awansowała do Forbet czwartej ligi, a Unia Susz będzie rywalizowała w barażu o ten awans. Z tej grupy klasy okręgowej do A-klasy spada G K S Stawiguda, L K S Różnowo i Fortuna Gągławki, a w barażu zagra Orzeł Janowiec Kościelny i Barka Stolkmicko. Jeszcze jeżeli jesteśmy przy klasie okręgowej, to dostałem takie ciekawe statystyki od Artura Ignatowicza, który prowadzi taką klasyfikację fair play, jeżeli chodzi o klasę okręgową i jak wyliczył, na pierwszym miejscu w tej klasyfikacji z najmniejszą liczbą kartek w tym sezonie była Węgoria Węgorzewo, która miała na swoim koncie trzydzieści pięć żółtych kartek i jedną czerwoną. Na drugim miejscu Ewingi Zalewo, trzydzieści sześć żółtych kartek i trzy czerwone, a na trzecim miejscu D K S Dobre Miasto z czterdziestoma pięcioma żółtymi kartkami i żadnej czerwonej, więc dziękujemy Arturowi za te statystyki, bo na pewno są one bardzo ciekawe. I przechodzimy już do multimediów z klasy okręgowej i zaczynamy od spotkania Unia Susz Barka Stolkmicko i tu bramka Dariusza Laskowskiego z tego meczu. Zobaczcie, w jaki sprytny sposób został rozegrany ten rzut wolny. Podanie zaskoczyło kompletnie i całą obronę, i bramkarza, no i piłka wpadła do bramki. Naprawdę kapitalne rozegranie tego rzutu wolnego. Spotkanie Polonia Pasłęk Ewingi Zalewo i to spotkanie bardzo wysoko wygrała Polonia, ale mamy dla Was bramkę Ariela Gortatowskiego z tego meczu dla drużyny z Zalewa, bo była ona no przepięknej urody. Zobaczcie, jak długo prowadził tą piłkę, no i to uderzenie z dwudziestu pięciu metrów, bramkarz złapany na wykroku, no bramka naprawdę przepiękna.
Spotkanie Wilczek Wilkowo Żagiel Piecki i gol Kacpra Kalinowskiego z tego spotkania. Jest to, jak podał nam klub z Piecek, pierwsza bramka Kacpra na klasowych boiskach, ponieważ ma on dopiero szesnaście lat, więc gratulujemy tej bramki. Spotkanie Tęcza Miłomłyn G K S Stawiguda. No i tutaj swoją chyba ostatnią bramkę w życiu strzelił Leszek Piekut, bramkarz drużyny z Miłomłyna, a także e, wieloletni prezes tej drużyny, bo w trakcie meczu jeszcze miało miejsce no jego pożegnanie z boiskami. Widzimy, że został zrobiony tak zwany szpaler. Obie drużyny stanęły i pożegnały tego wybitnego bramkarza drużyny z Miłomłyna, bo z tego, co klub nam, nas poinformował, to rozegrał on ponad osiemset spotkań dla drużyny z Miłomłyna, więc no kawał czasu i gratulujemy tylu występów i tej całej kariery. I teraz spotkanie Płomień Turznica ze Startem Nidzica i bramka Łukasza Graduszewskiego z tego meczu. To jest dośrodkowanie w pole karne i bramkarz przeciwników robił wszystko, żeby obronić przed stratą gola, ale przy tej już ostatniej dobitce był bezradny. No i przechodzimy do A-klasy i w pierwszej grupie A-klasy zarówno Pojezierze Prostki, jak i Rona zero trzy Ełk bardzo wysoko wygrały swoje spotkania, więc Pojezierze już wcześniej zapewniły sobie awans, a w tej kolejce Rona zero trzy Ełk zapewniła sobie to, że zagra w barażu o awans do klasy okręgowej. Z ligi spada G K S Dźwierzuty, który już wcześniej wycofał się z rozgrywek, a w barażu o utrzymanie zagra Start Kruklanki. I druga grupa, i tutaj ligę wygrały rezerwy Zatoki Braniewo, które w ostatniej kolejce także pokonały swojego przeciwnika. Bardzo wysoko w ostatniej serii spotkań mecz wygrał M K S Miłakowo. Awansował na drugie miejsce w tabeli, a jako że Zatoka Braniewo zrezygnowała z awansu do klasy okręgowej, no to ten awans wywalczyła drużyna z Miłakowa, więc gratulujemy tego awansu. Tutaj widzimy, że ostatnie miejsce w tabeli zajął Zalew Frombork, a w barażu zagra K S Piast Wilczęta. Trzecia grupa, tutaj zwycięstwo w lidze Leśnika Nowe Ramuki, ale dobrze ten sezon zakończyły Naki Olsztyn, które wygrały cztery zero z Gietrzwałdem Uniszewo. No i to sprawiło, bo Leśnik Nowe Ramuki także zrezygnował z awansu do klasy okręgowej, więc jego miejsce zajęła drużyna Naki Olsztyn i to ona o ten, ten awans wywalczyła, a za to w barażu o awans zagra drużyna K S Wojciechy. No, ostatnie miejsce w lidze przypadło zespołowi Orła Czerwonka, a w barażu o utrzymanie zagrają F C Dajtki Olsztyn.
I czwarta grupa, tutaj ta rywalizacja o awans z tej grupy toczyła się tak naprawdę przez cały sezon. Widzimy, że przewaga Czarnych Rudzienica i Osy Biskupiec nad resztą stawki to było dwadzieścia punktów, no ale ostatecznie to drużyna z Rudzienic okazała się lepsza, wyprzedziła Osę o jeden punkt i to ona awansowała do klasy okręgowej, natomiast Osa o ten awans będzie musiała powalczyć w barażu. Ostatnie miejsce w lidze zajął Wicher Gwiździny, a przedostatnie Awista Łążyn, która będzie rywalizowała w barażu o utrzymanie na tym poziomie rozgrywkowym. I przechodzimy już do multimediów za klasy. Na początek mecz Tempo Ramsowo-Wipsowo Burza Słupy i bramka Alana Fedora z tego spotkania. Takie, tutaj widzimy słupek i ta dobitka, uderzenie z okolic szesnastego metra, naprawdę precyzyjne. Bramkarz próbował interweniować, no ale był praktycznie bezradny. Mecz Czarni Rudzienice z Wel Lidzbark. I tutaj bramka Krystiana Wrześniaka z tego meczu. Tak naprawdę to była bramka, która już przypieczętowała ten awans drużyny z Rudzienic do wyższej klasy rozgrywkowej. Spotkanie K S Wojciechy Jastrząb Ględy i kapitalna bramka z rzutu wolnego w wykonaniu Szymona Soboty. To kolejny już rzut wolny, który Wam pokazujemy w naszym magazynie, no ale jeżeli takie bramki padają, no to musimy to prezentować. Mecz M K S Miłakowo Polonia Markusy i bramka Marcina Brzuziewskiego z tego meczu. Tutaj też było dośrodkowanie w pole karne, troszeczkę zamieszanie, no i dobre wykończenie tej sytuacji. Ogólnie M K S wygrał to spotkanie dwanaście zero, a to była bramka na jeden do zera z tego meczu. I spotkanie Orzeł Ulnowo Osa Biskupiec i tutaj w takim telegraficznym skrócie mamy dla Was wszystkie trzy bramki z tego meczu. To są gole Jakuba Jaroszewskiego i dwie bramki Michała Piceluka. Tutaj pierwsza bramka, fajne, mocno silne uderzenie. Teraz będzie bramka praktycznie na pustą bramkę Michała Piceluka i zaraz kolejna bramka tego zawodnika, a na koniec chwila radości drużyny z Biskupca, która, tak jak wspominaliśmy, zajęła drugie miejsce w tym sezonie, więc gratulujemy. Teraz Mazur Wydminy i grafika od tego klubu, bo zgłosili się do nas przedstawiciele klubu, żebyśmy opublikowali taką grafikę, że potrzebują, że Mazur szuka zawodników już na przyszły sezon. Widzimy, że chodzi o zawodników od rocznika dwa tysiące piątego. Jak przedstawiciele klubu do nas napisali, no to Mazur chce się włączyć w walkę o awans w przyszłym sezonie, więc jeżeli ktoś chciałby pograć w drużynie z Wydmin i powalczyć o te wysokie cele, no to zachęcamy do zgłaszania się. Spotkanie Pojezierze Prostki, Pogoń Banie Mazurskie, no i tutaj takie bardzo fajne zachowanie drużyny Pogoni, która ustawiła szpaler przed zawodnikami z Prostek, ponieważ już wiadomo było, że to drużyna z Prostek wygra ten sezon, więc no naprawdę zachowanie, które zasługuje na ogromny szacunek.
I przechodzimy do B-klasy. I tutaj mecz Mini Soccer Akademii Mrągowo kontra Błękitni Stary Olsztyn zakończył się wynikiem siedem do zera dla drużyny z Mrągowa. A jak wiemy, to Błękitni są zdecydowanie najlepszą drużyną w tym sezonie w tej grupie B-klasy, więc no, to jest spora niespodzianka. Jak widzimy, drugi zespół, czyli K S Łęgajny i trzeci, czyli Pogoń Ryn, zakończyły sezon z tą samą liczbą punktów, czyli po czterdzieści dwa punkty zdobyły, no ale to ostatecznie K S Łęgajny awansowały do wyższej klasy rozgrywkowej. Druga grupa. No i tutaj bardzo wysoka wygrana zespołu Dąb Kadyny, który wygrał aż osiem jeden ze Spartą Kwietniewo, grając jeszcze na wyjeździe. No i kolejny punkt, już siódmy w tym sezonie, wywalczony przez Warmię Elbląg, która zremisowała trzy do trzech z Mewą Smykowo. Z tej grupy już wcześniej wiedzieliśmy, że awans wywalczył Warmia Kłukta i Kormoran Bynowo. No i trzecia grupa B-klasy, kolejne wysokie zwycięstwo drużyny K S Mroczno, która tym razem wygrała z Torpedą Rożental sześć do dwóch. Widzimy, że drużyna z Mroczna zakończyła sezon strzelając sto pięć bramek, więc no jest to wynik jak na dwanaście zespołów w lidze, no wręcz niespotykany. I pomimo porażki w ostatniej kolejce Wel Dąbrówno zakończył ten sezon na podium i zajął trzecie miejsce. I multimedia z B-klasy, na początek mecz Sparta Kwietniewo Dąb Kadyny, no i bramka Bogdana Wojtasa. To jest rzut karny, więc może nic specjalnego, ale jest to bramkarz drużyny z Kadyn i zobaczy, zobaczmy, w jak kapitalny sposób ten rzut karny wykonał. Teraz mecz K S Mroczno kontra Torpeda Rożental i bramka z tego meczu Adama Galińskiego. Było trochę zamieszania w polu karnym, ale silne uderzenie Adama, no i bramkarz <laughs> był praktycznie bezradny. Widzieliśmy, że nawet nie zainterweniował. Mecz P F T Drewnek Sampława z Osą Ząbrowo. I tutaj mamy bramkę na początek dla Osy w wykonaniu Franciszka Pisarkiewicza. Zobaczcie, Pisarczyka, przepraszam. Zobaczcie, jak ta piłka szła. To było dość strzelenie piłki w pole karne, nikt jej nie przeciął. No i wpadła po drugim słupku do bramki. A teraz bramka z tego samego meczu Jakuba Lędzionowskiego dla drużyny z Sampławy. Fajne uderzenie po długim słupku. I teraz będzie ona z drugiej perspektywy. Jak nam przekazał klub z Sampławy, to już dwudziesta dziewiąta bramka Jakuba Lędzionowskiego w tym sezonie, więc no gratulujemy takiego dorobku strzeleckiego. No i jeżeli chodzi o multimedia z B-klasy, to koniec, ale mamy dla Was jeszcze na zakończenie najładniejszą bramkę, jaka padła na klasowych boiskach w rundzie wiosennej. To Wy, kibice, ją wybraliście. Jej autorem jest Łukasz Barański z Mazura Pisz.
I właśnie teraz się z Łukaszem połączymy. Mamy dla niego taką statuetkę za zwycięstwo w naszym plebiscycie, a także voucher na trzysta złotych do, od firmy Ergol. Więc teraz porozmawiamy z Łukaszem o tym, jak on wspomina ten mecz i czy cieszy się z tego, że to właśnie jego bramka została tą najładniejszą. Cześć Łukasz, powiedz nam, jakie to uczucie zostać no, strzelcem najładniejszej bramki na klasowych boiskach w rundzie wiosennej, no bo taki tytuł przyznali ci kibice oglądający nasz program.
Cześć. Myślę, przyjemne jest to uczucie. Myślę, że to jest taki sukces ogólnoklubowy, bo była to taka mobilizacja wszystkich kibiców. Także bym chciał im podziękować, wszystkim kibicom, wszystkim piłkarzom, młodzieżowcom Mazura Pisz, tak. Chciałbym podziękować też mojej, mojej żonie i mojej rodzinie, która się zmobilizowała, tak, bo to już była walka klubów, tak? Wybrało walkę klubów, także dziękuję im wszystkim, tak, za oddany głos.
I tutaj mamy...
A czuję się...
Mhm, od razu chciałem pokazać, żeby nie było, mamy tutaj statuetkę dla ciebie, a także voucher na trzysta złotych do wykorzystania w Ergolu, więc mam, mam nadzieję, że się przyda i ta statuetka gdzieś tam na półce u ciebie będzie lśniła.
Tak, voucher będę chciał przeznaczyć na jakiś y, sprzęt dla, dla trampkarzy Mazura Pisz, tak, jakąś piłkę meczową, bo wiem, że chłopaki się zmobilizowali, da, mieli, dali mi duże wsparcie, tak, y, na tym głosowaniu i to jest zasługa całego tutaj tego środowiska klubowego.
No właśnie, bo trzeba powiedzieć, że ta wasza, można powiedzieć, Mazur, w Piszu rodzina piłkarska, no tutaj jak widziałem te udostępnienia tego posta czy komentarze, no to to się po całym internecie tu naszym szło, więc chyba fajnie, że macie w taką rodzinę wasz, piłkarską w waszym mieście.
Tak, fajnie, bo teraz od jakiegoś czasu y, u nas w klubie mamy dużo grup młodzieżowych, tak, od, od mini skrzata do juniora starszego, wszystkie grupy są za, zabezpieczone, że tak powiem, tak. Dziecko nie ma takiej możliwości, że nie ma gdzie grać, każdy przychodzi po każdym szczeblu, także na pewno to chyba pomogło to, że jestem też trenerem, tak, tych, tych dzieci, dużo, dużo osób tych trenowałem, trenowałem trampkarzy, tak, i oni chodzą na moje mecze, wspierają mnie, dają mi taką pozytywną energię, dlatego też jak oni przychodzą, to, to jest dla mnie dodatkowa motywacja, tak, bo, bo chcę, chcę pokazać, że, że gra się do końca, że, że trener nie tylko mówi, ale też potrafi, tak, coś tam zrobić na tym boisku. Także to jest dla mnie motywacja, jak oni chodzą na te mecze, tak. Także dla nich chcę tą, ten voucher, żeby, żeby mieli jakąś taką solidną piłkę meczową, żeby mogli z tego skorzystać, tak?
Mhm. A jak ty w ogóle wspominasz ten mecz i tą swoją bramkę strzeloną? No bo to akurat była bramka strzelona w tym meczu, w którym był tak fajnie opakowany i medialnie, i wizualnie, z kibicami, mnóstwo kibiców na trybunach. Jak ty w ogóle wspominasz ten mecz, to tamto spotkanie?
Pamiętam, że byłem bardzo mocno skoncentrowany na tym meczu. Nie, nie chciałem się koncentrować na tej całej otoczce, na tym wszystkim, tylko byłem skoncentrowany, miałem cel wejść na boisko, szybko strzelić bramkę, żeby, żeby pomóc drużynie, pomóc dla klubu. No i udało się. No, w czwartej minucie to była bramka, później jeszcze strzeliłem w drugiej połowie bramkę, także, także to był mecz z liderem.
Mhm.
Trudny mecz, tak? Właśnie <laughs> to jest taki paradoks, bo wygraliśmy ze wszystkimi drużynami z, z góry tabeli, a pogubiliśmy punkty gdzieś tam na dole i, i tak to, tak to wyszło, tak? Ale, ale jestem zadowolony z tego meczu. Czułem się bardzo dobrze, jakoś teraz nauczyłem się, żeby ta presja była pozytywna, a nie negatywna, tak?
Mhm. Ale czy faktycznie ty tak też osobiście uważasz, że to była taka, nie wiem, najcenniejsza bramka w tym sezonie, jaką strzeliłeś?
Hmm. Myślę, że tak, bo, bo to, to był taki mecz no, z liderem przede wszystkim. Była to pierwsza bramka, która tak naprawdę dała nam jeszcze, pomimo że tak mocno weszliśmy w ten mecz, to jeszcze dała nam takich pozytywnych bodźców, tak? Cisnęliśmy po prostu cały czas, cały mecz na, na wysokim poziomie intensywności, tak? Od początku do końca. Myślę, że tych bramek strzeliłem trochę w tym sezonie, ale ta była naj, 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 najcenniejsza, że tak ją określę.
A powiedz w ogóle, jak tak już z perspektywy, no bo sezon dobiegł końca, jak oceniasz ten wasz występ w tym sezonie, bo ta przede wszystkim runda wiosenna w waszym wykonaniu była bardzo dobra i do tej czołówki się bardzo, bardzo zbliżyliście w pewnym momencie.
Uczucia są mieszane, tak, bo, bo końcówka super, wszystko wychodziło, mecz za meczem, ale no, gdzieś tam właśnie zgubiliśmy te punkty po drodze. Tam, gdzie teoretycznie powinno być łatwiej, okazało się trudniej. Straciliśmy tą możliwość awansu, tak. W ostatnim meczu Rona wygrała też ze Szczytem i baraże też nam uciekły, no ale tak naprawdę to musimy mieć pretensje tylko i wyłącznie do siebie, bo no bo jak mówię, straciliśmy na dole te punkty, gdzie, gdzie powinniśmy je zdobyć, tak.
A w bezpośrednich meczach byliśmy lepsi, także, ale walczymy dalej.
Hmm.
Myślę, że w przyszłym sezonie zawalczymy o ten awans do tej klasy okręgowej. Myślę, że jak będziemy tak trenować solidnie, każdy się przyłoży do treningu, to potencjał w drużynie jest bardzo duży i, i, i sukces po prostu przyjdzie, tak, z czasem.
Hmm. Właśnie o to chciałem też się dopytać, o ten przyszły sezon, już wybiegając trochę myślami, czy gdzieś tam myślisz, że potrzebujecie jeszcze na przykład wzmocnień na kilku pozycjach, żeby właśnie o ten awans powalczyć, czy jednak macie już teraz taką silną kadrę, że jak pokazała ta wiosna, że możecie w tym bardzo, bardzo podobnym składzie personalnym w przyszłym sezonie o ten awans się bić?
Drużyna tutaj nasza Mazura jest o tyle taka specyficzna, bo składa się z zawodników tylko tutejszych, tak? Nie ma nikogo z zewnątrz, że tak powiem. Są to zawodnicy, którzy mieszkają w Piszu bądź w gminie Pisz. I jeżeli chodzi o wzmocnienie, wiadomo, jeżeli jest taka możliwość, to, to ktoś by na pewno się przydał, bo im kadra szersza, tym, tym jest lepiej dla trenera, tak? Jest, są zmiany. Wiadomo, że to jest liga amatorska, nie zawsze każdy może jechać na mecz. To, to wychodzi, tak, w trakcie sezonu, ale myślę, że jeżeli ta kadra by była, co jest, to spokojnie możemy walczyć o awans, zwłaszcza z tym, że mówię, to jest liga, która jest krótka. Tu nie ma, tu nie ma czasu na, na słabsze momenty. Tu trzeba po prostu wejść w sezon od razu, od razu zacząć punktować, ewentualnie tam parę, jakiś tam remis może się przytrafić, przegrana jedna, ale jeżeli się trafi taki dłuższy, słabszy okres, to, to taki awans odjeżdża, że tak powiem. Odjeżdża.
Mhm.
I później ciężko się podnieść, tak? W sensie takim, że tych meczy jest mało.
Mhm. Jasne, to powiedz tak na zakończenie jeszcze, ile macie teraz, że tak nazwę, wolnego od, od tej piłki i kiedy te przygotowania już do tego nowego sezonu rozpoczynacie?
Z tego, co rozmawiałem z trenerem Sebastianem, to, to prawdopodobnie trzy tygodnie i będziemy zaczynać się jakoś tam przygotowywać, tak? Okres przygotowawczy i, i sezon. Teraz przerwa jest krótsza, tak? Na zimę jest zawsze dłuższa, ale myślę, że trzy tygodnie i będziemy ruszali z przygotowaniami.
Mhm. No to jeszcze raz na koniec gratulujemy Ci tego zwycięstwa w naszym plebiscycie, no i życzymy kolejnych pięknych bramek w przyszłym sezonie na klasowych boiskach.
Dziękuję bardzo, miłego dnia życzę i pozdrawiam.
I to tyle, co mieliśmy przygotowane dla Was w tym odcinku magazynu StudioKlasa. Chciałbym Wam podziękować za ten cały sezon naszego magazynu. Jeszcze raz dziękuję za wszystkie przesłane do nas gadżety, za wszystkie bramki, które do nas przesyłaliście. No i czekamy na jeszcze więcej w następnym sezonie, bo to był ostatni odcinek nasz w tym sezonie ligowym, ale oczywiście jak tylko sezon ligowy na klasowych boiskach się rozpocznie, to i my wracamy z, nasz, z naszym magazynem, więc do zobaczenia.